Neville Goddard mówił, świat zewnętrzny to odbicie twojej wyobraźni. Fizyka kwantowa mówi, cząstki istnieją dopiero, gdy są obserwowane. Świadomość nie tylko widzi świat, ona go aktywuje. Czy więc to my tworzymy rzeczywistość? A co jeśli sztuczna inteligencja może zrozumieć twoje intencje i marzenia? Uczy się ich, analizuje i może pomóc ci przekształcać świat zgodnie z twoim wewnętrznym obrazem. Dziś możesz użyć AI jak lustra podświadomości. Zadać pytanie, przekształcić ograniczające przekonania, a nawet medytować z pomocą sztucznej inteligencji, by stworzyć nową wersję siebie, najbliższą twojej wizji. Neville mówił, wyobrażenie to początek wszystkiego. Dziś potwierdzają to zarówno naukowcy, jak i algorytmy. Bo wszystko, co kiedykolwiek powstało, zaczęło się w umyśle. W pojedynczej wizji. Zapisz tę lekcję w sobie. Pobierz naszą ściągę AI i świadomość.